Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj w ramach takiego nietypowego projektu wróżbiarskiego chciałam, no w ramach takiej niespodzianki, mm, nagrać odpowiedzi na trzy pytania zadane przez pewną panią. Ta pani będzie wiedziała, o kogo chodzi, dostanie oczywiście namiary na ten filmik. Jak brzmią pytania? Ja wcześniej rozliczyłam tutaj daty urodzenia, dlatego że jak obiecywałam, to wszystko jest bardzo, bardzo anonimowe. Natomiast tutaj pani, która jest dwójeczką, pyta o swojego tatę czwórkę numerologiczną. Czy firma wyjdzie na prostą, w sensie czy uda się spłacić wszystkie zaległe płatności i dalej funkcjonować, generując zyski w aspekcie długofalowym. Czy trzeba będzie zamknąć tą firmę? Także tutaj zrobimy układ, który nam pokaże takie długofalowe poczynania tej firmy, jak karty widzą rozwój, bądź wręcz przeciwnie, właśnie firmy ojca mojej klientki. Już myślimy mocno o tej firmie, rozkładamy karty długiego układu i za momencik przystąpimy do odpowiedzi. Mamy tutaj długi układ kart na, na dłuższą rzeczywistość. Zaczyna się od bardzo dobrej, dobrych kart, które mówią o tym, że podstawa tej firmy jest bardzo przemyślana i może ona zdobywać pieniądze. Natomiast ym, oczywiście na dzień dzisiejszy, skoro to źle idzie i nie przynosi zysków, trzeba będzie pomyśleć, w jaki sposób można coś zmienić, żeby te, ten potencjał, który jest w tej firmie pokazany w kartach na przeszłości, y, mógł być wykorzystywany do takiego no, finansowego zrealizowania. Teraźniejszość tej firmy pokazuje dobrą drogę, ale i nowe pomysły. Te nowe pomysły, które y, powinny zostać realizowane, nie są to pomysły przy dużych środkach. Są raczej to pomysły drobnych zmian, może większej reklamy, ponieważ tutaj As Mieczy pokazuje nam takie wyjście do ludzi i właśnie próbę zareklamowania firmy. Co stoi w przeszkodzie? W przeszkodzie stoją dwie radosne i spokojne karty. Ja mam wrażenie, że w ogóle tutaj um, nie ma takiego radosnego zarabiania tych pieniędzy. Tu nie, nie widzicie już perspektyw i to też jest problem, że jak się nie widzi tego światełka, to do tego światełka w tunelu nie będzie się po prostu dążyło. Jak to się będzie rozwijać? Ja nie mam przerwania firmy, mam tutaj kartę piątki mieczy, która jest kartą um, takiego trudnego zwycięstwa, ale jednak zwycięstwa. Mam kartę mówiącą o tym, że Będziecie zarabiać drobnymi sumami coraz więcej pieniążków, dlatego że tutaj właśnie ósemka monet jest kartą takiego, takiej zwyżki finansowej i mało tego pracą rąk własnych. Natomiast karta internetu, ósemka mieczy, karta internetu, tutaj ta firma powinna również na łamach internetu po prostu zaistnieć. Jakie będą okoliczności sprawy? Jest na dzień dzisiejszy czekanie na finanse, ale wcale nie zmiana w sensie zamknięcia tej firmy. Mam również od, odpływanie od kłopotów, tutaj już w ciągu pół roku taka ym, jakaś zmiana widoczna powinna zaistnieć na plus, a w ciągu dwóch lat jest ym, no, zdobycie już takiej lepszej pozycji. Rezultat. Rezultat jest pokazany y, tutaj tata pani jako osoba silna, która idzie zgodnie z przeznaczeniem i zdobywa mm, takie zasłużone pieniądze. To nie są bardzo wielkie zyski, natomiast przy kole fortuny jest raz lepiej, raz gorzej, ale zawsze do przodu. Także tutaj w odpowiedzi firma nie będzie zamknięta. Jakieś nowości, które Wy wprowadzicie ym, do tej firmy, będą skutkowały większymi pieniążkami. Czyli to był pierwszy układ, przystąpimy do drugiego. Drugie pytanie jest już o samą panią, naszą dwójeczkę numerologiczną, aktualnie w szóstym roku osobistym. Tutaj pani oczekuje no, takiego zainteresowania firmą, która prowadzi nabór w przyszłym roku. I tutaj pani zadaje pytanie, czy uda się zmienić pracę na lepiej płatną w pierwszej połowie następnego roku. Ja ze względu na to, że to jest takie pytanie, które raczej ym, chciałabym troszeczkę rozwinąć, zadam dwa pytania. Po pierwsze zobaczymy no, taką ogólną perspektywę do tego, jak się będą rozwijały y, Pani sytuacje zawodowe y, w rok czasu, w przyszłym roku czasu. Czyli zobaczymy, jak to będzie wyglądało tutaj dla Pani zawodowo w rok, w rok czasu. I już będziemy odpowiadać na to pytanie. Na przeszłości karta świata i króla pałek mówi o Pani dobrym potencjale do bycia dobrym pracownikiem i nie tylko na takich stanowiskach, które wymagają jedynie przysłowiowego kserowania papierów, ale również na stanowiskach kierowniczych. Z tego względu, że królowie przeważnie w pewnym momencie życia są po prostu osobami, które kierują pewnym zespołem. Natomiast jeżeli chodzi o teraźniejszość, to ja tak szczerze powiem, że do pół roku ja mam pracę, która nie jest zmieniona, z tego względu, że w obecnym zakładzie, w którym się Pani znajduje, będą pewnego rodzaju reorganizacje i będzie można się ciut więcej wykazać, no taką twórczością zawodową, czyli tutaj są troszeczkę lepsze karty i ja myślę, że też niekoniecznie Pani będzie chciała zrezygnować właśnie z tego stanowiska. Owszem, ciągle gdzieś w podtekstach mam nowość, zmianę, tutaj karta głupca, czyli takiej nowej drogi, natomiast na tyle się zacznie to toczyć do przodu, że niekoniecznie będzie Pani chciała uciec do tej drugiej Firmy, o którą Pani pyta. Dlaczego? Dlatego, że tutaj nawet na przeszkodzie mam kartę nowości, as pucharów i księżyca. Ta, to lepsze stanowisko jest złudne i jest bardziej wykreowane w Pani głowie niż tak naprawdę ym, jest dobre. Tutaj może się wydawać, że Pani trafiłaby w lepsze miejsce, ale z perspektywy czasu sama Pani zobaczy i przeanalizując, że niekoniecznie byłaby Pani na lepszym stanowisku, jeżeli chodzi o tą firmę, o którą Pani myśli. Jak będą się toczyły te perspektywy zawodowe w przyszłym roku? Ja mam stałość finansową, pokonanie trudności, czyli nawet jeżeli są jakieś niesnaski takie, powiedziałabym, międzyludzkie w, w Pani firmie, to tutaj przy karcie siły no, pokonuje się te trudności i te takie wrogie i niezbyt dobre osoby. Będzie troszeczkę więcej pieniędzy przy Pani. Natomiast życiowo. Życiowo Pani ma dziesiątkę monet, to jest najwyższa karta finansowa i tutaj ta dziesiątka monet daje dobre zarobki, królowa monet daje dobrą perspektywę, jeżeli chodzi o stanowisko. Również dziewiątka pałek pokazuje silne stanowisko życiowe, zawodowe. To jeszcze nie jest ten rok, to jest troszeczkę później. Natomiast na ten rok jest nie zmiana, raczej uzdrowienie sytuacji w, aktualnie, w aktualnej firmie i ja myślę, że za cztery lata w ogóle Pani znajdzie się na kierowniczym stanowisku gdzie indziej. Natomiast ten rok raczej jest jeszcze na to, żeby budować swoją taką silniejszą postawę właśnie w aktualnym miejscu pracy. Jest to do zrobienia. Także drugi układ na pracę w ten sposób i przystępujemy do trzeciego. Do Pani pytania o sprawy zawodowe chciałam dodać taki krótki układ wyjaśniający te sprawy związane z firmą, tą nową firmą, o którą Pani pyta, więc po prostu zapytamy karty Tarota w ten sposób. Czy jest szansa na to, żeby zmienić pracę na tą firmę, o której Pani myśli, chociaż wcześniejszy układ oczywiście pokazał, że nie jest to korzystne, ale zobaczymy, jak to wygląda z perspektywy kart. Także mamy już układ i patrzymy. Drugi układ kart dotyczący Pani pracy i stosunków z tą drugą firmą, o którą Pani pytała. Taki krótki, uzupełniający. Nie mam czegoś takiego, owszem, wydaje się być to dobrą drogą i dobrym pomysłem, ale tylko wydaje się być. Wylądowałaby Pani w tamtym miejscu na stanowisku może nawet troszeczkę niżej prestiżowym niż obecnie. Jest przygotowana dla Pani zupełnie inna droga zawodowa, także myślę, że tutaj karty potwierdzają, że niekoniecznie akurat ta firma jest dobrym miejscem na zmianę. Dobrze, i teraz zbieramy karty i przystępujemy do trzeciego układu. Trzecie pytanie, które Pani zadała, jest o sprawy partnerstwa. Pytanie było dość konkretne, ponieważ No tutaj Pani pyta, czy oświadczy się pewna ukochana osoba. Natomiast my to zrobimy szerzej, tak, bo takie pytania tak czy nie, to za, za, za króciutko, żeby odpowiadać. Zrobimy układ partnerski. Pani jest dwójeczką, partner jest jedyneczką. Mogą być pewne tarcia między właśnie tymi cyframi w numerologii, ale zobaczymy, jak karty pokazują Wasz związek i Wasz układ. Już patrzymy układ partnerski. Układ na stole, przystępujemy do interpretacji. Układ kart pokazuje przed sobą bardzo dobrą perspektywę i przede wszystkim pokazuje to, o co Pani pytała, czyli akurat właśnie tutaj mam karty ślubne. Natomiast tak, jak my czytamy układy partnerskie? Z tej strony mamy Pani stronę, z tej strony stronę partnera, po to, żeby zobaczyć, cóż ludzie czują do siebie wzajemnie. Na pewno jeżeli wykłada się pierwsza karta, karta koła fortuny, to wiadomo, że jest to układ z przeznaczenia, z którego tak naprawdę nie jest łatwo zrezygnować. I, i dlatego, jeżeli nawet coś się będzie nie układało tak, jakbyście oczekiwali, najlepiej jest walczyć o ten układ, ponieważ łatwiej Wam będzie być razem niż osobno. Pani jest zakochana tutaj w partnerze, król pucharów w sercu, puchary odpowiadają za miłość. Również u partnera widać podobną w odbiorze kartę, czyli można powiedzieć, że to, co Pani czuje, partner również wysyła w Pani kierunku, natomiast może być to troszeczkę bardziej, no może nie tyle egoistyczne, co po prostu no, takie mniej dojrzałe. Tutaj Pani jest bardzo dojrzałą osobą, a partner jeszcze do takiego związku mimo wieku musi się otworzyć, bo nawet może nie dojrzeć, ale właśnie otworzyć. Oboje macie podobne patrzenie na świat i na rzeczywistość. Pani chce pchnąć świat do przodu, on chce dogadać się, walczyć. Tutaj jest dużo energii pokazanych w tych kartach. I jedyna karta, która może nie bardzo pasuje do całej reszty, to tutaj dziesiątka mieczy w głowie partnera. To mogą być przeżycia z młodości, to mogą być przeżycia z poprzednich relacji, które troszeczkę rzutują na Wasz układ. Właśnie ta blokada w otwarciu się na to, że może być dobrze i nie każdy, kto jest w jego otoczeniu, rani. Ale jeżeli Pani będzie delikatna i będzie zwracała na to uwagę, tutaj nie powinno być większego problemu. Natomiast tak, czym wychodzicie do siebie? No Pani tutaj wychodzi kartą sprawiedliwości, więc kartą ślubną, tego Pani od swojego partnera oczekuje. Natomiast partner jest na etapie, jeżeli będę sobie mógł pozwolić na to, żeby utrzymać rodzinę, to ja tą rodzinę założę. Ale przynajmniej widzimy, że poważnie myśli o Pani. Mam kartę ślubną, mam kartę sądu między Wami, więc myślę, że będzie to układ zalegalizowany. Na przyszłości dwójka dzieci, na pewno jeden chłopiec, natomiast nie jestem pewna drugiej płci. Kompromisy i tylko od czasu do czasu można powiedzieć taki gorszy okres, jak to w małżeństwach czy w związkach bywa, ale wygląda na to, że będzie to związek stały, zalegalizowany, z dziećmi, już taki bardzo, bardzo domowy i na długi, długi czas. Także myślę, że odpowiedziałam na to Pani pytanie, jeszcze troszeczkę więcej. To byłyby wszystkie układy.
Chciałam Pani bardzo serdecznie podziękować za te pytania. Mam nadzieję, że taka nietypowa droga odpowiedzi jest no, przyjemna i fajna z tego względu, że jest to praktycznie nagrywane na żywo. No Pani troszeczkę później to odtworzy, ale może sobie Pani zajrzeć w karty tak, jakby siedziała tuż obok mnie. Także ja dziękuję bardzo i mam nadzieję, że będę mogła częściej w ten sposób udzielać Państwu odpowiedzi.